Cześć, siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony kamerzysta Ety. W dzisiejszym odcinku gramy w Among Us z nowej gry i, yy, i dzisiaj, w dzisiejszym odcinku yy, to jest odcinek informacyjny yy, wkrótce. Co ile się yy, odcinki będą pojawiać? Odcinki będą się pojawiać co jakiś czas. Oczywiście ja nie mówię, że będą codziennie. Yy, na przykład w następnym tygodniu mogę zrobić maraton. Yy, nie, że z danej gry, tylko parę odcinków po prostu wrzucę. Okej, lecę. O to chodzi w Among Us, że jest tak. Niewin-, niewinni, czyli crew, crewmateci, jak i yy, ten impostor. I yy, ja gram tak free to yy, free, yy, tak po prostu z dala od rund, co są same boty, żeby wam po prostu pokrótce wytłumaczyć. Yy, ja, yy, zadaniem impostora jest zabić wszystkich, jak tu wam piszę. Yy, a zadaniem crewmate'ów jest znaleźć tego impostora, impostora i go wywalić. Yy, jak teraz wszystkich zabiję właśnie, no to wtedy mm, yy, nie mówi, yy, impostor, jak widzicie, tutaj się we, yy, tutaj wentylacja się podświetla na yy, czerwono i tutaj trzeba tak podejść, kliknąć wentylację, można se latać o tak. Tylko przypominam, w wentyl-, wentylacji yy, nie wczytuje się, yy, nie wczytuje się, jakby wam to powiedzieć, yy, nie wczytuje, nie ładuje się, yy, nie ładuje się po prostu. Okej, i teraz yy, zaczekam dopóki pójdę do storage, czyli tutaj jest takie storage, którego taska nie potrafię wykonywać. I teraz właśnie tutaj czekamy i wtedy, kiedy mi się to naładuje, to ja pokażę wam report i po prostu głosujemy. Report. I tutaj jest czat, którego się pisze i a po prostu ja tutaj będę głosował na nich. Obojętnie i wywalałem tutaj ee, czerwonego, bo ile głosów, tym przewagi i po prostu tak jest. A więc dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie łap-, łapki w górę, subskrybujcie kanał, yy, żeby nie przegapił was żaden film. Yy, na przykład taki maraton, jak niedługo będzie, tylko to ma być gdzieś pięć łapek w górę i robię min-, e, maraton. Yy, mał, m, m, no maraton, cały tydzień będzie maratonu. Yy, przypominam, że kiedyś będzie właśnie, yy, odcinek po raz pierwszy, gdy mnie zobaczycie.
yy, całego i jeszcze z twarzą. Kiedyś mogę tak zrobić odcinek i po prostu nag- nagram wam cały mój pokój yy, do nagrywania. Na razie obecnie zanim nie mam sprzętu, no to nagrywam na telefonie, bo albo na tablecie, bo po prostu nie mam pod- żadnego sprzętu. A więc taki krótki odcinek informacyjny. A więc ja się z, z wami żegnam, trzymajcie się, elo.